Drodzy Państwo, witam Was bardzo serdecznie na moim kolejnym filmie. Dzisiaj mam dla Was recenzję zasilacza, jest to CoolerMaster G pięćset. Ale zanim przejdziemy do samej recenzji, zapraszam Was jeszcze na stronę Facebooka CoolerMaster Poland. Oczywiście mojego Facebooka, wszystkie linki znajdziecie w opisie tego filmu. Także zapraszam serdecznie na film. Drodzy Państwo, na początku rzucimy sobie okiem na nasz zasilacz, także zobaczymy, jak wygląda samo tutaj obudowa zasilacza. Jest bardzo prosty design, Wam powiem, także mamy nawet grilla zespolonego jako jedna całość razem tutaj z obudową zasilacza, nie jest on wyodrębniony. Mamy dwunastocentymetrowy wentylator, mamy tylko tak naprawdę jedną naklejkę tylko w tym miejscu, także to jest naklejka znamionowa z rozkładem linii i oczywiście mocą zasilacza, jak i również logo Cooler Mastera. Jeżeli chodzi o linię, mamy pojedynczą linię dwanaście woltów, która posiada trzydzieści osiem amperów i łączną obciążalność czterysta sześćdziesiąt pięć watów. Linia trzy i trzy wolta posiada dwadzieścia amperów i linia pięć woltów posiada dwadzieścia amperów również. Natomiast łączna obciążalność tych dwóch linii to jest sto dwadzieścia watów. Także tyle, jeżeli chodzi o sam zasilacz. Zobaczmy tylko z tyłu, mamy tutaj jeszcze oczywiście otwory wentylacyjne, włącznik i wyłącznik. Z tej strony, jak mówiłem, nie ma żadnych naklejek, tak samo nie ma żadnych naklejek na górze tutaj naszej obudowy zasilacza. Jeżeli chodzi o kable, słuchajcie, również tylko opleciony mamy kabel dwudziestoczteropinowy, także tylko ten kabel jest opleciony. Ma on długość pięćdziesiąt centymetrów i jest on rozłą-, z rozłączoną końcówką, czyli mamy dwadzieścia plus cztery pin. Jeżeli chodzi o pozostałe kable, jak widzicie, są one gołe, nieoplecione. Ma to swoje plusy, że są giętkie i łatwo je użyć w obudowie, natomiast minusem zdecydowanie jest to, że nie wygląda to zbytnio estetycznie. Jeżeli chodzi o samo okablowanie, mamy trzy kostki Molex. Łączna długość tego kabla razem tutaj z tym floppy jest to siedemdziesiąt pięć centymetrów, natomiast do ostatniej końcówki Molexa mamy sześćdziesiąt pięć centymetrów. Jeżeli chodzi o kabel osiem, przepraszam, P C I Express tutaj mamy, mamy dwa razy sześć plus dwa pin, także możemy podłączyć jedną mocną kartę graficzną lub dwie słabsze w S L I. E, mamy tutaj ten kabel podzielony na dwie, czyli mamy dwie końcówki na jednym kablu tak naprawdę. I długość tego kabla jest to pięćdziesiąt centymetrów. Jeżeli chodzi o kable SATA, mamy tych kabli dwa. Na każdym z tych kabli mamy po trzy końcówki, czyli łącznie sześć złącz SATA. Długość obydwu tych kabli to jest sześćdziesiąt pięć centymetrów, także wystarczająco moim zdaniem do każdej obudowy nam wystarczy. I ostatni kabel, jaki nam został, to jest dwa razy cztery pin, czyli ośmiopinowy E P S do zasilania naszego procesora. Długość tego kabla sześćdziesiąt centymetrów, także naprawdę długi kabel i również w większości obudów nie będzie problemu, żeby można było go poprowadzić z tyłu treja na płytę główną. Także tak wygląda sprawa, jeżeli chodzi o kablowanie i sam zasilacz. Teraz przejdziemy już sobie do pomiaru głośności zasilacza w czasie spoczynku, także będziemy mierzyli sobie głośność tylko w czasie spoczynku, a później oczywiście przeprowadzimy testy, czyli będziemy mieli, mierzyli napięcia oczywiście pod obciążeniem i bez.
Teraz mierzymy sobie poziom głośności samego zasilacza. Oczywiście zasilacz jest nieobciążony, wszystkie inne wentylatory są powyłączane, także pracuje tylko i wyłącznie sam zasilacz. Zobaczmy.
Około czterdzieści i pół decybela, także naprawdę nie jest cicho i faktycznie ten zasilacz słychać, także tutaj niestety cicho nie będzie.
Teraz zmierzymy sobie nasze napięcia w czasie spoczynku, czyli nasz komputer jest nieobciążony. Zobaczmy sobie, jaki mamy pobór tutaj z gniazdka naszej całej platformy. To jest około dziewięćdziesiąt watów, niecałe dziewięćdziesiąt watów. Także teraz zmierzymy sobie oczywiście napięcia na linii dwanaście woltów, trzy i trzy i pięć wolta. Zaczniemy może od napięcia pięć woltów i zmierzymy sobie tym razem na Molexie. Także żeby to zrobić, oczywiście przypomnę tylko, czarny kabelek łączymy z czarnym i mamy pomiar pięć woltów. Także zobaczmy, jak tu się napięcie przedstawia. pięć zero sześć. To jest nasze napięcie pięć woltów. Całkiem stabilne, nie ma żadnych ruchów. Teraz zmierzymy sobie napięcie dwanaście woltów na naszym złączu P C I Express. Karta, jaką tutaj mamy, jest to karta G T X sześćset osiemdziesiąt. No, przepraszam, co ja mówię? czterysta osiemdziesiąt. dwanaście dziesięć. To jest nasze dwanaście zero dziewięć, dwanaście dziesięć. Tak się waha na naszym złączu P C I Express. I zmierzymy sobie jeszcze napięcie nasze dwanaście woltów na wtyczce dwadzieścia cztery pin. Mam nadzieję, że tutaj palca nie wsadzę nigdzie do wentylatora. Bardzo podobne, praktycznie identyczne, dwanaście zero dziewięć i nie waha się. I teraz zmierzymy oczywiście sobie napięcie trzy i trzy wolta. Przypominam, trzeba połączyć czarny z pomarańczowym. trzy trzydzieści trzy wolty, także naprawdę bardzo przyzwoite. Także to są nasze napięcia w czasie spoczynku. Teraz oczywiście obciążymy sobie nasz komputer programem Prime dziewięćdziesiąt pięć, czyli będzie obciążony nasz procesor i kartę obciążymy furmarkiem. Także nasza platforma testowa jest to Haswell i pięć cztery sześćset siedemdziesiąt K podkręcony na cztery i pół gigaherca. Karta graficzna, przypomnę jeszcze raz, G T X czterysta osiemdziesiąt i płyta Gigabyte'a Z osiemdziesiąt siedem X O C. Także obciążymy sobie nasz zestaw, tak jak powiedziałem, tymi dwoma programami i pomierzymy sobie wtedy napięcia już podczas obciążenia i zobaczymy, czy są jakieś wahania. Czas teraz na pomiar napięć już pod obciążeniem. Nasz komputer jest obciążony dłuższy czas, także zerknijmy, ile nasz komputer, cała jednostka pobiera z gniazdka. Około trzysta dziewięćdziesiąt cztery waty, trzysta dziewięćdziesiąt pięć watów. Także tyle pobiera ze ściany. Oczywiście realnie będzie to około trzystu trzydziestu watów, ponieważ sprawność tego zasilacza będzie na poziomie osiemdziesiąt trzy do osiemdziesiąt pięć procent. Jest to certyfikat osiemdziesiąt plus brąz. Także teraz zmierzymy sobie napięcia już pod obciążeniem i zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Zerknijmy sobie najpierw na pięć woltów, również zmierzymy tak samo jak poprzednio to na Molexie. Także zobaczmy.
pięć dziewiętnaście. pięć dziewiętnaście i jest tak naprawdę stabilne, także tutaj nie ma problemu. Zresztą nic dziwnego. Teraz zmierzmy sobie dwanaście woltów na naszej wtyczce P C I Express. Tutaj. U, jedenaście siedem, jedenaście sześćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt osiem. Słuchajcie, no jest bardzo duży skok pomiędzy tutaj spoczynkiem a obciążeniem, także tutaj zasilacz średnio sobie radzi, wam powiem szczerze. Jeszcze jesteśmy cały czas bezpieczni, ponieważ jeden sześćdziesiąt to jest dopuszczalna granica minimalna. Natomiast tutaj widać, że zasilacz sobie średnio radzi, jeżeli chodzi o dwanaście woltów. Zobaczmy teraz jeszcze na wtyczce dwadzieścia cztery pin. Podobnie jedenaście siedemdziesiąt, jedenaście sześćdziesiąt dziewięć. Generalnie napięcia są stabilne, także one nie skaczą, tutaj nie ma z tym problemu. Natomiast jest bardzo duża różnica pomiędzy spoczynkiem a tutaj obciążeniem, także zasilacz średnio sobie radzi na linii dwanaście woltów, powiem Wam szczerze. I sprawdźmy sobie jeszcze trzy i trzy wolta. trzy dwadzieścia dziewięć, także tutaj jest w porządku, różnica jest bardzo mała i stabilne napięcie, także tak to wygląda. Teraz przejdziemy sobie do... Jeszcze, jeszcze jedna rzecz, przepraszam, zapomniałem o jeszcze jednej rzeczy. Zmierzymy sobie temperaturę naszego zasilacza, najpierw organoleptycznie. Zasilacz jest lekko ciepły, obudowa oczywiście zasilacza. Także teraz sobie termometrem zmierzmy trzydzieści pięć stopni, tak będzie lepiej widać. Tyle ma nasza obudowa zasilacza, także zasilacz generalnie się nie grzeje, nie ma z tym problemu i tutaj wszystko jest w porządku. Także teraz zapraszam Was na podsumowanie.
Drodzy Państwo, czas na krótkie podsumowanie. Także jak widzieliście, zasilacz bardzo prosto wykonany, bardzo minimalistycznie bym powiedział. Nie ma tutaj żadnych udziwnień. Kable również są nieoplecione, co ma swoje plusy i minusy. Plusem jest to, że możemy lepiej je ułożyć w obudowie, ponieważ są bardziej elastyczne i zajmują mniej miejsca. Natomiast minusem jest to, że po prostu nieestetycznie to wygląda. Jeżeli chodzi o samą długość kabli, naprawdę wystarczająca, nie ma problemów. Także nawet kabel E P S tutaj spokojnie powinien wystarczyć nam do każdej obudowy Mini Tower, nawet Big Tower bym się pokusił, żeby przeprowadzić go z tyłu na kraju płyty głównej bez używania przejściówek, czyli przedłużek. Jeżeli chodzi o same złączki, czyli złącza, jakie posiadamy, również jest wystarczająco. Mamy sześć SATA, czyli powinno nam wystarczyć do większości, budow-, większości komputerów. Mamy dwa razy sześć plus dwa pin do karty graficznej, także możemy zasilić porządną kartę graficzną, bardzo wydajną. Mamy oczywiście Molexy trzy plus jeszcze jedno złącze floppy, na przykład jeżeli chcecie podłączyć sobie tutaj waszą kartę dźwiękową. Także z tym nie ma problemu, okablowanie generalnie zaliczam na plus, poza tym, że nie jest oplecione. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o zabezpieczenia, zasilacz posiada naprawdę wszystkie niezbędne zabezpieczenia, także jesteśmy bezpieczni, jeżeli coś się stanie, w tym momencie zasilacz się albo wyłączy, albo sam zasilacz ulegnie uszkodzeniu, natomiast nasze komponenty będą bezpieczne. Certyfikat osiemdziesiąt plus brąz, czyli znaczy to, że zasilacz posiada sprawność na poziomie osiemdziesięciu pięciu procent. Oczywiście Pod warunkiem, że mamy obciążenie na poziomie pięćdziesiąt procent. E, także tak wygląda, jeżeli chodzi o sprawy techniczne. Jeżeli chodzi o same testy, słuchajcie, linia pięć wolt i trzy i trzy wolta, jak widzieliście, bez zastrzeżeń. Tutaj stabilnie, ładnie trzyma je zasilacz, również nie ma dużych skoków, co jest ważne, pomiędzy spoczynkiem a stresem. Natomiast linia dwanaście wolt, o ile tutaj zasilacz trzymają stabilnie podczas obciążenia, także skoków dużych nie mamy, o tyle różnica pomiędzy spoczynkiem a obciążeniem niepełnym, bo to było obciążenie na poziomie sześćdziesiąt pięć do siedemdziesięciu procent, mamy różnicę zero przecinek cztery wolta, czyli bardzo dużo. Także tutaj jakość tej linii powiedziałbym, że jest średniej jakości. Oczywiście nie ma się czego obawiać, ponieważ cały czas jesteśmy w bezpiecznych tutaj widełkach i bezpiecznych napięciach, także tutaj problemu nie ma. Cena tego zasilacza, słuchajcie, około dwieście pięćdziesiąt złotych, tyle ma kosztować w naszych sklepach. Nie wiem, jak to dokładnie będzie, ponieważ nie jest on jeszcze dostępny. Jest moim zdaniem troszkę przesadzona, także tutaj około dwieście złotych byłoby bardziej adekwatne dla tego zasilacza aniżeli dwieście pięćdziesiąt, ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w praniu. Słuchajcie, tyle tak naprawdę ode mnie. Ja Wam bardzo dziękuję, pozdrawiam i do kolejnego razu.